Dostałem od pana Aleksandra maila, którego on dostał od Taurona, który wyjaśnia mu ceny za energię elektryczną. Informują, że do końca 2025 obowiązują mrożone ceny. To są dokładnie te ceny, które zostały zamrożone przez rząd. 62 grosze za kilowatogodzinę i to bez względu od jaką mamy taryfę i w której strefie zużywamy energię. URE zgodziło się na wprowadzenie nowych stawek. One miały obowiązywać od 1 października 2025, ale wydłużono do końca 2025 roku zamrożenie stawek energii. To były te stawki. I jest informacja, że jak skończy się okres zamrożonych stawek tych, to będą obowiązywały już te zatwierdzone przez URE nowe stawki. I prawdopodobnie Tauron, jak i inni wystąpili już do URE o nowe stawki na 2026, ale to jest jedyne, co my teraz wiemy, dysponujemy i mniej więcej możemy się spodziewać podobnych kwot chyba w 2026 roku. G11 72 grosze za kilowatogodzinę. Było 62, jest 72. Policzyłem to w Excelu. Wzrost o niecałe 10 groszy, czyli o 15%. Z tego, co ja się orientuję, inflacja w 2025 roku jest 2,6-2,8%, więc podniesienie kosztów energii o 15% dla domów jest dość duże. No i 71 groszy to jest tylko i wyłącznie za samą energię. Do tego trzeba doliczyć dystrybucję tej energii, a ceny dystrybucji energii to jest mniej więcej 50 groszy, a chyba to nawet drożeje jeszcze bardziej, ale też ciężko znaleźć, ile to wynosi. Ja przy okazji mam, o, tu będzie lepiej widać, w tej tabelce ile wynosiły od 2001 roku ceny energii w taryfie G11, z tym, że ja tu mam podane już ceny energii z dystrybucją, całość. Przypominam Wam, 71-72 grosze za kilowatogodzinę to jest tylko i wyłącznie energia. Do tego dochodzi dystrybucja. Wzrost o 15%. A całość była tak, 36 groszy płaciliśmy w 2001 roku za kilowatogodzinę. Potem 38, 40, 41. To powolutku nam rosło. No, wzrost nawet o 10% między 2007 a 2008 roku był. Potem wzrost o Też prawie 10%, pewnie 8%. 2013 rok 58 groszy, 56, 57, 56, 55. Tu zaczęła energia tanieć. 2017 rok. Pojawiły się wiatraki, pojawiła się fotowoltaika i energia nie drożała, stała w miejscu. 2020 rok 62 grosze. Już prawie dwa razy drożej niż w 2001 roku, ale to jest 20 lat różnicy. 63 grosze, 66 i nagle w 2010 roku 99 groszy. 23, 2024, 25 1 zł 3 grosze, 1 zł 3 grosze. Z tym, że tutaj już były zamrożone te ceny. Niby w 2023 roku nam zamrożono ceny, żeby bardziej nie rosły, no i 2026 odmrożenie cen, czyli wzrost o jakieś 15%, tak przewiduję, tak mniej więcej będzie. Jeżeli chodzi o taryfę G12, to mamy 80 groszy, 81 groszy w strefie pierwszej i 53 strefa druga, czyli dzień, noc. Weekendowo 93 grosze płacimy za dnia, 53 w nocy i w święta. W dni wolne, ustawowo wolne od pracy. W tym roku też w Wigilię 53 grosze. I G13, czyli mamy strefę nocną 50-60 groszy, szczyt popołudniowy złoty 10 i szczyt przedpołudniowy 68 groszy. Drogo. Zmiany są dość wysokie, a jak pamiętacie, jeszcze dochodzi do tego ta druga część rachunku, która jeszcze będzie większa. Z ciekawości powiem Wam, że opłata mocowa w 2026 roku dla firm wyniesie 21, prawie 22 grosze za kilowatogodzinę, a w 2025 wynosiła 14 groszy za kilowatogodzinę. 22 grosze za kilowatogodzinę tylko opłaty mocowej, a 36 groszy kiedyś cała energia kosztowała. Źle się dzieje z tą energią. W ogóle też ciężko jest znaleźć jakikolwiek cennik. Szukałem cenników opłat. Firmy nie muszą pokazywać tych cenników, w związku z tym, jeżeli ktoś nie dostaje faktur. Inaczej, dostaliście już nowe ceny na 2026 rok, jeżeli chodzi o C11 do waszych firm? Jeżeli tak, powinniście dostać, bo jest grudzień, więc zostało mało czasu. Przyślijcie mi proszę na adres bmo@bmo.pl. Będzie to bardzo ciekawe. Zobaczymy, ile płacicie za energię w tych taryfach C, bo w taryfach G to będziemy wszyscy wiedzieli, dostając niedługo nowe faktury za prąd.